Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby ta nauka była dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym przez Chrystusa Pana naszego. Matko Miłosierdzia, Święty Mikołaju. Rozpoczynamy nasze rekolekcje, których tytuł jest Soli Deo per Mariam, samemu Bogu przez Maryję. Adwent to szczególny czas oczekiwania. Razem z Maryją uczymy się czuwać. Maryja, która spodziewa się narodzin swojego dziecka, a nad więcej niż swojego dziecka, bo Syna Bożego, jest w pewnym oczekiwaniu, czuwaniu. Jest tą, która dostrzega niewidzialnego Boga. Jest w niej. Ona czuwa, aby temu Chrystusowi, który przyjdzie na świat, nic złego się nie stało. Jej życie jest jakby podporządkowane Chrystusowi w jej łonie, a więc nawet sposób życia, odżywiania się, czy w jaki sposób się kładzie, jak żyje, kiedy, gdzie idzie. To wszystko jest jakby w obecności Chrystusa i dla Jego dobra, na Jego chwałę. Dzisiaj widzimy też w Ewangelii dwóch niewidomych. Jeden drugiego jakoś próbował prowadzić, ale szli za głosem. Czas rekolekcji to taki czas słuchania. Oni słuchali głosu Jezusa i tam, gdzie On poszedł, tam byli. Szedł, wszedł do domu. Jesteśmy w domu Bożym. I dzisiaj zadaje nam takie pytanie bardzo ważne na początku tych rekolekcji. Wierzycie, że mogę to uczynić? Bo po co przychodzimy na mszę świętą? Po co przychodzimy do Kościoła? Po to, żeby przyjąć Jego miłosierdzie. Oni wołali: ulituj się nad nami, synu Dawida. Przychodzimy prosić, aby nasze grzechy, nasza ślepota duchowa została uzdrowiona. Niewidomi i siostry, które są w zakładzie dla niewidomych w Laskach, siostry franciszkanki, służebnice Krzyża, modlą się codziennie za tych, którzy są niewidomi na duszy. Biorą codzienny krzyż w intencji, aby ci, którzy nie dostrzegają w swoim życiu Boga, mogli Go zobaczyć przez wiarę, przez serce pełne wiary. Bo najważniejsze rzeczy są niewidoczne dla oczu, a najlepiej widzi się je sercem. I te rekolekcje to czas otwierania naszych serc. Przy sercu Jezusa, dzisiaj pierwszy piątek miesiąca, patrzymy na przebite z miłości dla nas serce Jezusa. A jaka jest nasza miłość? Czy dostrzegamy tę miłość, która oddała życie za nas, gdy jeszcze byliśmy Jego wrogami? Czy to jest nasza wdzięczność?
Warto dzisiaj sobie zadać pytanie, czy ja dostrzegam, przychodząc na mszę świętą, obecnego Chrystusa? Czy mam sobie tę wiarę? To wiara powoduje, że człowiek może dostrzegać Bożą obecność również nie tylko w Najświętszym Sakramencie, ale w drugim człowieku. Nawet tym najmniejszym człowieku, bo Pan Jezus mówi, cokolwiek uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. A najmniejsi to są ci, których można zobaczyć pod mikroskopem. To są jeszcze zarodkami, mali. W życiu świeckim, codziennym coraz częściej następuje zamiana znaczenia pewnych pojęć. Coraz częściej mówi się o prawach zwierząt, chociaż zwierzęta nie są osobami, nie można postawić żadną krowę, żadnej świni, żadnego konia przed sądem, żeby odpowiadał za swoje czyny, bo zwierzę nie jest osobą. Zwierzę jest stworzeniem Bożym, ma duszę, ale śmiertelną. Natomiast człowiek wiary rozpoznaje w drugim człowieku od momentu poczęcia kogoś, kto ma duszę nieśmiertelną. Jego wieczność go czeka i nigdy się nie skończy. Będzie zawsze żył. Nie tak jak zwierzęta. I dzisiaj warto sobie tak uświadomić, że jest jakiś atak na słowa, na pojęcia. Wspominałem dzisiaj świętego Mikołaja. Zauważmy, czy sami nie ulegliśmy jakiejś takiej modzie, presji medialnej, że już nie mówimy święty Mikołaj, tylko był u ciebie Mikołaj? Miałeś Mikołaja? Dostałeś coś od Mikołaja? A gdzie jest słowo święty? Niektórzy mówią zamiast święty, śnięty. Takie są reklamy. Ostatnio widziałem taką reklamę, gdzie reklamuje się pokarm dla psów i nie mówi się już wesołych świąt, tylko wesołych psiąt. Żeby psy były tutaj uwielbione. Jakby na miejsce Boga, na miejsce już nawet człowieka wchodzą zwierzęta. To zwierzęta, tak jak w różnych kulturach, w różnych religiach pogańskich były bardzo czczone, były święte i są do tej pory na przykład w Indiach święte krowy, czy święte koty, święte psy, czy inne zwierzęta, byk czy baran. Tak też i nam to grozi, jeżeli utracimy pewną normalność, zdroworozsądkowe myślenie. Dzisiaj, gdy tak się zastanawiamy nad rolą człowieka, to Pan Bóg stworzył człowieka po to, żeby czytał świat, rozpoznawał wolę Pana Boga, rozpoznawał Jego ślady. I Adam i Ewa oni mieli tylko jedno przykazanie, żeby unikać, żeby nie zrywać tego zakazanego owocu, a tak to mogli robić wszystko.
Ale akurat zainteresowali się tylko tym, co zły duch im podpowiedział. I zły duch jest taką małpą Pana Boga. On wprowadza pewną nieufność i wprowadza pewne słowa, które są kłamstwem. Jeżeli zasieje zły duch w naszym sercu kłamstwo, a my w to kłamstwo zaczynamy wierzyć, to to kłamstwo zaczyna zmieniać nasze myślenie, naszą mentalność. Więc czas rekolekcji też jest takim czasem, żeby się zorientować, czy nie jesteśmy oszukani. Że pewnych rzeczy powinniśmy się nie tyle nauczyć, co oduczyć. Oduczyć się pewnego spojrzenia na drugiego człowieka, na Pana Boga, na świat, żeby spojrzeć oczyma Jezusa Chrystusa. I kiedy tak patrzymy na dzisiejszych ludzi, którzy są niby oświeceni, od czasów oświecenia, od rewolucji francuskiej, to oświecenie ma taki charakter oślepienia. Co z tego, że mają wiedzę, no ale mają też pychę. I pycha kroczy przed upadkiem, kroczy przed takim oślepieniem, zaślepieniem, że tak naprawdę zamiast zbliżać się do Boga, to się jeszcze bardziej oddalamy. Kiedy zamiast patrzeć w stronę Boga, patrzymy w światło lucyferiańskie. Lucyfer znaczy ten, który niesie światło, ale jest to światło pychy i oszustwa. Zobaczmy, że na przykład próbuje się ustanawiać nowe nazwy. Te słynne już zmiany znaczeń, powiedzmy, że marchewka jest owocem, że ślimak jest rybą lądową. To już takim znakiem naszych czasów mogą być te pojęcia, które powodują, że człowiek nie odkrywa prawdy, tylko ją ustanawia. To ja sam będę ustanawiał, co jest czym. Jest nawet takie powiedzenie, możesz być tym, czym chcesz być. No nie mogę być wszystkim. No nie mogę być, na przykład człowiek, który umiera na raka, powiem temu człowiekowi, możesz być zdrowy, tylko musisz tego chcieć. No nie. Czasem trzeba się zgodzić z tym, co Pan Bóg daje. Są pewne sytuacje nie do rozwiązania. Wszystko są w rękach Pana Boga. Jeżeli usiądziemy na tronie, na którym powinien siedzieć w naszym życiu Pan Bóg i my sobie powiemy, że wszystko możemy, to jest nieprawda. To jest oszustwo szatana. Zły duch nas do tego kusi, ale właśnie czas rekolekcji jest powrotem do tego, żeby Pana Boga na nowo zaprosić na tron naszego życia. Te rekolekcje są przez Maryję, bo Maryja jest dla nas przykładem. Co to znaczy powiedzieć Bogu, niech mi się stanie według słowa Twego. To pozwolić Bogu panować, zakrólować w życiu.
I dzisiaj zapraszajmy Pana Jezusa, przyjmując Komunię Świętą przez właśnie wstawiennictwo Maryi. To od niej uczymy się, jak pod krzyżem stać, adorować Pana Jezusa ukrzyżowanego. To od niej uczymy się takiej milczącej modlitwy, adoracji. To jest serca, które jest przy sercu kochającym. Prośmy też Maryję za nasz naród, Polskę. Trzeba pamiętać, że to ona jako pierwsza powiedziała, że ona chce się nazywać Królową Polski. Jeszcze w XVII wieku pewien jezuita w Neapolu, Włoch, Giuliano Mancinelli, usłyszał od Matki Bożej, że jeżeli chcesz mnie najbardziej uczcić, to nazywaj mnie Regina Poloniae, Królową Polski. I tak później z taką wiadomością przyjechał do Polski na pamiątkę tego wydarzenia, kiedy jeszcze raz na kościele, kaplicy na Wawelu odprawiał, również Maryja mu to potwierdziła. I dzisiaj na Bazylice Mariackiej jest ufundowana korona na cześć tego pragnienia Maryi. Później we Lwowie Jan Kazimierz, widząc cud uratowania właśnie Jasnogóry, obrony Jasnej Góry, to oddał Polskę pod panowanie Maryi. Warto dzisiaj tak sobie uświadomić, że Maryja przychodzi właśnie po to, żeby odkłamać pewne rzeczy. Bo gdybyśmy zobaczyli, co dzisiaj mówi się na temat miłości, na temat człowieka, na temat życia nienarodzonych, to większość społeczeństw żyje w kłamstwie, w niewiedzy. Nie są świadomi. I potrzeba nam rzeczywiście głosić słowo, dawać przykład po to, żeby odkłamywać kłamstwo, które wsącza się przez różne środki masowego przekazu. W czasie rewolucji bolszewickiej wprowadzano nowe święta, żeby nie były święte. Już odchodzono od konkretnych świętych, od świętego Mikołaja, zastępowano go na przykład Gwiazdorem, Dziadkiem Mrozem, albo na przykład robiono święto kosy, święto młotka, czy święto jakichś innych narzędzi rolniczych czy przemysłowych. Zamiast była propozycja i przeszła później, już od rewolucji francuskiej, żeby zamiast tygodnia były dekady, żeby z 10. dnia każdego co 10 dni odpoczywać, żeby wtedy więcej pracować, będzie więcej dobra. Próbowano wprowadzić Rozwody. Pierwszą rzeczą, którą wprowadzono w Związku Radzieckim, to już w 1917 roku w grudniu była możliwość szybkich korespondencyjnych rozwodów. Małżeństwa się zaczęły rozpadać. Rok później, jaka rocznica takiego właśnie prawa, przeszły przez Petersburg parady gejowskie. Zaczęto lansować też homoseksualne zachowania i w ogóle życie bez żadnych zobowiązań, niemoralne. Dzisiaj możemy powiedzieć, że to pokłosie takiego zachowania występuje w różnych środkach masowego przekazu, w różnych filmach czy nawet sztukach teatralnych. I dzisiaj na nowo chcemy spojrzeć na godność osoby ludzkiej, żeby zobaczyć, jak człowiek może się sprzedawać za cenę utraty życia wiecznego. I ważne jest, żeby też pamiętać o tych, którzy są pogubieni. Osoby, które są w podeszłym wieku, mają pewną mądrość życiową. Zaczynają widzieć, co tak naprawdę jest najważniejsze. Jest takie ugandyjskie przysłowie, że siedzący starzec lepiej i dalej widzi niż stojący młodzieniec, ponieważ on widzi przyszłość, widzi skutki pewnych czynów. Ci młodzi ludzie często tego nie widzą, bo ich interesuje tylko to, co będzie teraz. A ludzie, którzy są pod koniec życia, mogą zobaczyć, do czego doprowadziły takie właśnie czyny. Dzisiaj prośmy o taką mądrość, o taki rodzaj wzroku duchowego, żeby widzieć przede wszystkim Boga i niebo, żeby całe nasze życie było podporządkowane w zdobywaniu nieba, żebyśmy nie okazali się tutaj na ziemi niewidomi, a w momencie przejścia z tego świata zaskoczeni. Dobra śmierć to śmierć, która jest siostrą, tak jak mówił święty Franciszek z Asyżu. Ona, jak ktoś bliski z rodziny, zaprasza nas do domu, do domu Ojca. Natomiast zła śmierć to taka, która prowadzi nas do piekła. Prośmy o taką dobrą śmierć, o takie dobre spojrzenie też dzisiaj na Chrystusa, który patrząc na nas z krzyża, to jest dzisiaj pierwszy piątek miesiąca, modli się za nas. Mówi: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. I oddaje nas w ręce Boga, oddając też siebie, woła: Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mojego. Niech te rekolekcje też będą takim powierzeniem się Panu Bogu przez ręce Jezusa Chrystusa w obecności Maryi, przez jej modlitwę, przez jej wiarę. Chciejmy być tak zjednoczeni z Bogiem, z Jego miłością. Pamiętam, odprawiałem kiedyś mszę świętą przy takiej umierającej 36-letniej dziewczynie, Monice.
Ona przed śmiercią, 3 dni, to mówiła przed swoją śmiercią, mówiła tak do mnie: ja nie umieram, ja wchodzę w miłość. Na swoją mszę pogrzebową wybrała radosne pieśni uwielbienia Boga. Kazała, żeby się wszyscy ubrali na biało. Było wielu księży. Ona świadomie przechodziła w miłość. To była dobra śmierć. Choć może ktoś powiedzieć, że w takim młodym wieku, ale może to był najlepszy wiek dla niej. To był ten moment, kiedy była najlepiej przygotowana na przejście do nieba. Znając jej życie, które było takim życiem dawania świadectwa o miłości Boga, ludzie, którzy ją żegnali, z wiarą patrzyli na nią, bo nie płakali, tylko podziwiali za jej życie. Wynosząc trumnę z jej ciałem z kościoła, ludzie zaczęli bić brawo. Gratulowali jej pięknego życia, zdobycia nieba. Prośmy o takie światłe oczy serca, żebyśmy umieli to dostrzegać, żebyśmy nie patrzyli jak ludzie niewierzący tylko na to, co widać oczyma, ale żebyśmy dostrzegli też tę tajemnicę, której nie można zobaczyć bez wiary. Niech ten czas rekolekcji będzie wypełniony takim czasem odkrywania Bożej miłości. Jak to mówi prymas Wyszyński, ludzie mówią, że czas to pieniądz, a ja wam powiadam, czas to miłość. Odkrywajmy ten czas, który Pan Bóg nam daje, na to, abyśmy wypełnili go naszą miłością.